Halo, halo moi drodzy, z tej strony Yeti, witam was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym polecimy do Bzyka, bo jest na serwerze, również na serwerze jest Patryk. A chciałbym porozmawiać z Patrykiem, mianowicie odnośnie wczorajszego filmu i mojej burgerowni, bo trochę mi się to nie spodobało, że Patryk postanowił być po stronie SpongeBoba. I w sumie Bzyku też był po stronie SpongeBoba, więc tu też muszę z nim to wyjaśnić. Więc na początku polecę do Bzyka, a potem polecę do Patryka. I zobaczymy, co nam powie. Bzyku,
Wow, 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 ej, co ty, ja cię kręcę, się straszyłem.
miałem dzisiaj wspaniały sen. I ten sen, nie mogę ci powiedzieć, niestety, ale śniło mi się pod sam koniec, że zdradziłeś mnie jako kumpla.
Co ci się śniło?
I wiesz co, nagle się okazało, że to nie był sen, bo tak właśnie wczoraj postąpiłeś. Byłeś po stronie SpongeBoba.
Dobra, ale Yeti, uspokój się! A nie myślałeś może, że to jest twoja wina, że to ty zdradzasz Palionowiczan?
Ale ja zawsze jestem po twojej stronie, a ty byłeś po stronie gąbki.
No co ja, nieprawda! Nie udawaj tutaj głupiego!
Byłeś. Ta restauracja miała być moja.
No ale, no nie może być, możesz to sam zbudować, a przejmować to nie można, stary. Wtedy się źle skończy to po prostu.
No ale dobrze wiesz, że mój burger był lepszy.
Chciałbyś, stary, chciałbyś, żeby ktoś ci przejął Jatowice? No już ci ktoś przejął, jak się czułeś? No słabo.
No przejął, no.
No właśnie, no tak samo by się czuł SpongeBob. Nie można tak robić.
Ej, mam jedno pytanie.
No.
Czemu w tym piecu jest <laughs> palion milion?
<laughs>
<laughs> Bo to mnie ciekawi.
Nie pytaj się mnie! Nie pytaj się mnie!
<laughs> Ja nie mogę, Bzyku, co ty robisz? Dobra, nieważne.
<laughs> Chcemy posłuchać.
<laughs> Nie, chyba nie. Już wystarczy.
Nie, po co tutaj przyszliśmy?
Ostatnio Patryk słuchał. Ale możemy dać to w sumie Patrykowi w prezencie, bo jak ja ostatnio...
Nie, nie dawaj tego, no!
A, dobra.
Weź to odłóż tutaj, odłóż, odłóż, odłóż.
Dobra, Jezu. Spokojnie, dobra, co mówiłeś, bo coś mówiłeś.
To jest ważna płyta. No co robimy? Idziemy do Patryka, bo Patryk jest na serwerze.
A, właśnie, tak, idziemy do Patryka, bo chciałem z nim porozmawiać na temat właśnie wczorajszej sytuacji i tak szczerze, bez już SpongeBoba, jak ocenia wczorajsze burgery. Dlatego chodź, polecimy.
Okej, czyli po prostu... No, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No tak, chodź, polecimy. I zobaczymy, co on robi.
Dawaj.
Tylko czekaj, zobaczymy, czy on przede wszystkim jest w domku.
No ja myślę, że je.
Czekaj, polecę na tego buraka.
Raczej je.
Co to jest w ogóle? To jest jakiś burak, czy co?
To jest glon, mi się wydaje, jakiś.
Ej! On tam jest!
Gdzie?
Widzisz go? Patrz, on biegnie do restauracji SpongeBoba, czy nie?
Nie. <gasps> Faktycznie, faktycznie, o ta.
Ej, leci! Ej, w ogóle ile tu jest żółwi, ty zauważyłeś, Bzyku?
No, nie wiem, kto je tutaj namnożył, ale jest ich naprawdę dużo.
W sensie, no, ja tylko przyniosłem dwa, ale one się rozmnożyły. Ej, dobra, ale co on robi? Patrz, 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 bo przecież nie ma SpongeBoba.
Pokaż, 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 pokaż.
Ty, on wszedł!
No nie ma go. O nie! Ej, dobra, czekaj, chodź tu bliżej, dawaj bliżej, dawaj bliżej, dawaj bliżej.
Tak, no ja idę.
On coś bierze!
Ej, wziął burgery!
Ty! Skąd wiesz, że burgery?
Czekaj, chowam się, no bo widziałem, w ręku miał.
Jak to?
O, idzie, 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 idzie.
Jestem na górze.
Ile mam teraz burgerów? Haha.
On ukradł burgery?
Ty, czemu on ukradł burgery SpongeBobowi, a zapłacił?
Jeszcze więcej zabiorę.
No nie, no chyba nie. Zapłacił czy nie? No chyba nie zapłacił.
Nie wiem, chyba nie zapłacił, mi się wydaje.
Nie no, ale to i tak nie powinien nawet brać, jak nie ma SpongeBoba, nie?
W ogóle, no, bez jego zgody. Ej, nie podoba mi się to.
Ej.
Ile
I on cały czas...
Yeti.
burgerów, o ja nie mogę, ile co ja teraz z tym zrobię?
Nie, jak on wziął dużo burgerów, to nawet kasy na to nie ma.
A.
On je normalnie, stary, on ukradł burgery!
Je, ale pyszniutkie.
Nie, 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 to byś tak być nie może.
No dobre.
Słuchaj, ej, czemu on... Dobra, to jest przestępstwo w biały dzień, mi się wydaje.
Ej, ale to jest naprawdę przestępstwo, stary.
Haha, ale dobre.
Co z tym powinniśmy zrobić?
Nie wiem, pójść na policję?
Tak?
No nie wiem.
A na policję byś chciał pójść, no stary, nie wiem, a może jakbyśmy...
SpongeBob.
A nie wiem, a gdybyśmy, stary, nie wiem, zrobili mu jakąś, o kurde, on tu jest, lekcję pokory i po prostu wsadzili go na jakieś 5 minut do więzienia, żeby on myślał, że idzie do więzienia, no bo tak nie można robić, nie?
O, weź czekaj.
On, nie wiem, czy on o tym wie, czy nie.
No, ale musimy się najpierw dowiedzieć, co to było, bo mi się wydaje, że faktycznie on ukradł te burgery, ale...
No patrz, no on ma w ręku burgery, no to na pewno ukradł.
Nie konsumuje cały czas, nie, dobra.
Ale dobre te burgery.
No tak, patrz, ile on ich ma! On wyrzucił z milion burgerów, stary! Nie, no dobra, chodź, musimy z nim
Nie, nie, tego już za dużo, dobra.
Mam
pogadać, bo to jest
Tak,
tyle
masakra.
zdecydowanie.
burgerów, jestem
Przyłapaliśmy go na gorącym uczynku.
Zapytamy się go pierw, co robił.
szczęśliwy.
Patryk, Patryk, cześć, cześć,
<gasps>
Ty, Patryk!
cześć.
Siema Yeti, siema Bzyku.
Słuchaj, a
Co tam u
Cześć, cześć, Patryk!
co robi ten, bo byliśmy w twoim domku i cię nie widzieliśmy.
was?
Co robiłeś, bo nagle tutaj jak jesteś? Przy restauracji SpongeBoba?
Zwiedzałem sobie tutaj palionowo, Bikini Dolny i tutaj patrzę sobie na wodę, bo chciałem wędkować.
Pewno? Na pewno!
Aha, a co robiłeś na Bikini Dolnym jakieś minutę temu?
Tak.
Nie, 30 sekund temu.
No, 30.
Szedłem tam obok lodziarni.
Przecież tu nie ma lodziarni.
Jak obok lodziarni?
A co to jest?
I do co?
To?
To jest lodziarnia.
To jest
Przecież.
Nie, to jest ten!
helikopter.
Jakiś podwodny...
Co ty mówisz? A to nie jest lodziarnia?
Kurde, nie wiem co. To nie jest lodziarnia!
Przypadkiem.
Widzisz tu gdzieś lody?
No nie widzę loadów. No dobra, no
No właśnie.
Lody loda.
trudno. Ale o co wam chodzi w ogóle? Bo ja
Posłuchaj,
No, słuchaj.
nie wiem.
stary. Jest problem.
Dobra, nie będziemy owijać w bawełnę, Patryk. Widzieliśmy, jak kradniesz burgery SpongeBoba.
<clears throat> Ale jak to?
No tak to.
Pam, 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 pam.
Ale nikt nie widział.
No. Ja widziałem.
Ej, ale przyznajesz się.
No właśnie. Ile ukradłeś tych burgerów i dlaczego nie zapłaciłeś?
No...
Tak, tak, tak.
Z2?
To tu już na pewno nie był... Nie, to nie były dwa, bo widzieliśmy, jak wyrzucasz te burgery do góry.
My widzieliśmy przynajmniej 15, rozumiesz?
Co? Nie no. Ale to nie mówcie SpongeBobowi.
No nie no. Nie no, oczywiście, że mu...
Nie, słuchaj.
Nie no dobra, może mu...
Słuchajcie, zawrzyjmy układ.
Słuchaj.
Ja wam dam połowę i nikt się nie dowie.
Jaki układ? Ale my nie kradniemy.
O ty kurde, łapówka!
Po pierwsze te burgery są niedobre, to swoją drogą, moje są lepsze,
Pyszne są akurat.
Dobre, pyszniu.
a druga sprawa jest taka, że nie można kraść kraboburgerów SpongeBobowi. Patryk, jako iż ty się raczej nie...
Ale ja pożyczyłem, nie ukradłem. To nie jest złodziejstwo.
Patryk, ty nie pożyczyłeś tego, ty ukradłeś.
Nie można czegoś takiego robić, jak nie ma właściciela restauracji, rozumiesz?
No ale Bzyku, powiedz mu.
Niestety Yeti ma rację.
Bzyku, a ty...
Nie zgadzam się z Yetim za często, ale teraz
Naprawdę...
No właśnie.
jest to prawda.
No nie, no ale to co ja mam teraz zrobić?
No teraz przykro mi, Patryk, ale musimy respektować, jakie prawo obowiązuje na Palionowie i mniej więcej poza nim, dlatego Patryk, no musisz ubrać elytrę i polecieć za nami.
Oj, oj, oj. Patryk, Patryk, Patryk. Prawo. Chodź za nami. Jesteś zatrzymany, krótko mówiąc. Idziesz do aresztu.
Dokładnie, jesteś zatrzymany, masz prawo zachować milczenie i wszystko, co powiesz, może i będzie użyte przeciwko tobie w sądzie.
Ale...
Masz prawo do jednego telefonu oraz adwokata, jeśli cię na niego nie stać, zostanie ci on przydzielony z urzędu. Czy zrozumiałeś swoje prawa, Patryku?
Jakiego telefonu? Kto to za adwokat?
<laughs> Nie, dobra, Patryk, nieważne.
<laughs>
Idziemy po prostu do więzienia, no bo nie może. Ej, on ucieka! Patrz, łap go!
Nie!
Ty, Yeti!
Uciekam, uciekam.
Łap go, łap go. On ucieka.
Patryk, zestrzelę cię z łuku!
Nie, dobra, nie pozwolimy na to. Dawaj tego Patryka.
Co tu robi zjeżdżalnia?
Co on sobie myślał?
Uciekajmy.
Co on sobie wyobraża?
Ała! Złapię cię, Patryk!
Nie.
O ty kurde.
Ej, ale fajne!
Nie.
Patryk! Stój!
Nie.
Uuu!
Policja!
Dobra, Patryk!
Nie, nie,
Gdzie on?
Nie, zostawcie mnie!
słuchaj, trzeba go zestrzelić chyba.
Patryk!
Jak go nie zabijemy, to on się nie uspokoi.
Patryk, stój, bo strzelam! I to dosłownie.
Stój, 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 stój!
No dobra, no.
Już! Wszystkie fajerwerki masz wyrzucić. Wszystkie fajerwerki. Ale wszystkie, nie jedną.
To chyba było serio.
Wyrzuciłem.
A dobra, to i tak musisz mieć dwie fajerwerki, bo musisz polecieć za nami. Tyle ci wystarczy, żeby polecieć za nami. Chodź, Patryk.
Tak, ja będę za tobą, ty idź przed nim, Yeti.
No, chodź.
Ale gdzie my w ogóle lecimy?
No chodź!
No zobaczysz zaraz.
Okej, i jeszcze jedna i tyle powinno ci wystarczyć. No na pewno ci wystarczy. Weź sobie tam... Ej, właśnie, mój pomnik, trzeba go jakoś przesunąć, bo on jest w ogóle mega daleko od was.
No jest przesunięty, jest, no.
Dobra, tutaj Patryk, ląduj.
Ale co to jest za niefajne miejsce?
Ale czemu nie fajne? Nigdy tu nie byłeś.
Fajne miejsce.
Tutaj, okej, plus jest taki, że tutaj jest stołówka i tutaj jedzenie akurat jest darmowe.
No.
Naprawdę!
No naprawdę, dobra.
A są burgery?
Ale nie wiem, czy ty naprawdę chciałbyś tutaj być.
Wszystkie itemy do skrzynki.
Jak wszystkie.
No wszystkie. I kraboburgery też.
Elytra.
No dobra.
Tak, Burger też.
Jakie ty masz itemy, człowieku?
No, dostałem.
Ile burgerów?
O, 32! Ty wiesz, ile będziesz musiał siedzieć w tym więzieniu za to?
Ja nie mogę. Boże,
Dobra, nie
W jakim
Patryk.
chciałbym być na twojej skórze.
więzieniu? Przecież mówiłeś, że to nie jest więzienie.
Nie chciałbym być w twojej
Nie, to jest
No ja...
skórze.
więzienie, ale masz tu darmowe jedzenie, nie?
Ale ja nie chcę do więzienia.
I teraz tak, Patryk, teraz nie wiadomo, czy musisz iść do najgorszej celi w tym więzieniu, czy jednak...
No Bzyku, powiedz mu coś.
Nie.
Ja nie chcę tam iść.
Wiesz co, na razie tutaj, nie, na razie musisz odsiedzieć najpierw tu, a potem cię wsadzimy do tego jakby.
Dobra, Patryk, słuchaj no, musisz...
Patryk, Patryk!
Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę.
No jak nie idziesz?
Patryk, posłuchaj mnie.
No, czekaj, on gdzieś ucieka.
Gdzie on uciekł? Ej, gdzie on uciekł?
Patryk! Patryk!
Ej, nie ma Patryka!
No nie.
A tu, nie, nie ma. Gdzie on uciekł?
Nie, wiesz co, trzeba go wsadzić do najgorszej celi w takim razie.
Tu jest,
Patryku!
Nie!
mam go! Patryk!
Dobra,
Patryk, ty musisz po prostu ponieść konsekwencje za czyny, które popełniłeś.
Co?
Nie możesz kraść.
No ale ja nie ukradłem nic, no dobra, no Jezus, zrobię to.
A te 32 kraboburgery?
A jak długo mam tu być?
No przynajmniej, stary, no nie wiem, no wydaje mi się, że kradzież 32 kraboburgerów, no to przynajmniej 32 dni, czyli miesiąc.
tak. Cały miesiąc będziesz tutaj siedzieć.
No, ale jak miesiąc, ile to jest dni?
Ale za to, ale możemy, stary, pan, tu masz jukeboxa, możemy ci, stary, tutaj puszczać piosenki Paliona, przyniesiemy ci płyty, bo mamy ich dosyć
31. <laughs>
Naprawdę?
sporo. No, a ty lubisz chyba piosenki Paliona, co nie?
Naprawdę? A dostanę jedzonko jakieś fajne.
No do stołówkę, to masz 3 posiłki. Ej, oddawaj kraboburgery!
Co?
Masz kraboburgera, widziałem!
Nie mam.
Sprawdź skrzynkę, sprawdź skrzyni.
Nie mam.
Posiłki tutaj dostajesz, no tak co jeden dziennie.
Tak mało.
Nie no, 3. Ej, skąd ty masz TNT? Mówiłem, oddaj wszystkie itemy.
Ale tu leżało w tym piecyku.
Ej, dobra, on nie oddał wszystkich przedmiotów.
Oddawaj kraboburgery, Patryk.
No, no oddałem, no.
Nie, oddawaj kraboburgery.
Nie mam.
Widziałem w twoje...
Nie posiadam. <laughs> Ja nie mam.
Patryk, ja widziałem w twoje... Ale ja widziałem w twojej dłoni, no tylko powiedz mu coś.
No, co mam ci powiedzieć, no. Patryk, po prostu nie fajnie się zachowujesz.
Ale ja naprawdę nie mam burgerów w ogóle w kieszeni.
No.
No nie mam.
Ale ja widziałem... A,
Bzyku.
Każdy tak mówi, każdy tak mówi.
nieważne.
Nie mam, no.
Dobra, Patryk, a ja mam do ciebie jedną sprawę. Czy obiecujesz poprawę i że już nigdy niczego więcej nie ukradniesz?
No.
O.
Obiecuję.
Dobra, dobra, każdy tak mówi.
No właśnie, ale to musisz dać nam jakieś słowo.
Ej, dobra, to macie po jednym.
Ale oddaj wszystkie!
No oddałem, no.
Trzymaj w ogóle, jak już...
No i co, jecie ukradzione, co to ma być?
Nie, ja coś mu nie wierzę.
Kto ukradł co?
No jecie ukradzione burgery.
Nie, jeszcze go nie zjadłem i my go oddamy, na pewno oddamy.
Jak nie?
No my go oddamy.
Nie no, bzyku, co to? Nie, ja nie chcę tu być. No wyjście mnie stąd.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, musisz się uspokoić i tak porządnie.
A nie możemy jakoś przyspieszyć tej kary? Bo naprawdę, no za długo tu już siedzę.
No nie możemy, nie możemy. Jak za długo? Przecież ty siedzisz tu 3 minuty dopiero.
No ale to jest bardzo długo, tu nie ma jedzenia. Jak ja mam tu wytrzymać?
Patryku, to nie jest długo. Ej, Yeti, co jest z tobą?
No nic, no po prostu nie mogę po prostu uwierzyć. Dobra, przeproś.
Ale przepraszam.
Za kradzież, bo to naprawdę było dużo, to przesada po prostu.
No nie śmiem.
Tak, po pierwsze, że przesada, po drugie, jak taki drugi wystąpek zrobisz, to się wkurzymy i tak poważnie.
No dobrze, no to już nie będę.
Tak, dobra, my cię nie będziemy, stary, nie będziemy cię, stary, więzić, bo po prostu nie chcemy, bo cię lubimy i jesteś nam potrzebny, ale musisz, stary, po prostu no musisz zrozumieć, że nie wolno kraść, no.
Tak?
Rozumiesz, ja chciałem normalnie z tobą pogadać i
No ej, co tu za wejście?
No, nie wchodź tutaj.
nagle widzimy, że kradniesz. Dobra, i chodź po swoje itemy, ale kraboburgery konfiskuję.
No nie będę już kradł, ale...
Nie.
Nie no, trzeba je chyba oddać Yeti, nie?
No nie, bzyku, bierzemy je dla siebie.
Ale jak co dla siebie?
A, ale
Dla mnie wejście.
to w sumie tak jakbyśmy my też kradli Yeti w sumie.
No nie, no bo my tylko bierzemy własność swojego.
A dobra. A, no dobra.
No.
Dobra, no to co, mogę wyjść?
No to co, Patryk, ty już możesz stąd lecieć i to w sumie tyle.
Mogę?
No możesz, możesz.
Pamiętaj, miej się na baczności, ponieważ stróże
Naprawdę.
Będziesz teraz bardziej obserwowany, będziesz bardziej obserwowany.
prawa patrzą na ciebie. Tak.
No dobra, będę się ukrywał.
Pamiętaj, że stróże prawa nie
No. Jak ukrywał?
Żegnam was.
śpią. Cześć.
Siema, siema, Patryk.
Papa.
Cześć. Cześć.
No dobra, bzyku, no widzisz, no z nim jest ciężka sytuacja.
No.
Następnym razem już naprawdę pójdzie siedzieć i będę reaktywował więzienie wtedy, bo no to się dzieje, to po prostu się dzieją naprawdę złe rzeczy.
Niedobre.
Przyszedł spongebob, przyszedł Patryk i obaj trafili do więzienia. To jest jakaś masakra po prostu. W ogóle palionka też powinna iść do więzienia.
Za co?
No za to, co odwalała wcześniej. Ja nie wiem, czemu ona w ogóle nie jest brana pod uwagę jako karana.
A.
To nie ma znaczenia, czy była opętana, czy nie.
No w sumie.
Wiesz, o co chodzi. I tak powinna iść i tak, no.
No tak, tak, tak.
No dobra, ale w każdym bądź razie dzięki, Bzyku, że mi pomogłeś. Widzowie, zostawiajcie łapy w górę i subskrypcję.
Spoczko.
I widzimy się w następnym filmie na tym kanale.
Jo.
Trzymajcie się, cześć!